Po ostatnim materiale, w którym analizowaliśmy, kogo wyrzucić z Barcy, a kogo w niej pozostawić, pojawiła się masa komentarzy, które mówiły nam, żeby zrealizować jednak ten materiał dotyczący propozycji transferowych. A więc dzisiaj dyrektor sportowy...
Wiesz co, już myślałem, że już myślałem, że oddzielny materiał o Rikim Puciu, którego wtedy pominęliśmy i tak wiesz, czekałem, czy gdzieś tam otoczenie Rikiego Pucia się nie odezwie, że został tak bru- brutalnie pominięty, ale tak jest, tak.
<laughs> To prawda. <laughs> Nie zbulwersowało, że został pominięty. I dlatego dzisiaj pół godziny o Rikim Puciu. Dzisiaj oczywiście ze mną dziennikarz Canal Plus, również dyrektor sportowy Barcy w tym odcinku Tomasz Cwiakala.
Dzień dobry, to jest takie, powiem Ci, gorące krzesło, dyrektor sportowy Barcy.
Oj tak, to prawda, to prawda. Może nie tak bardzo jak obsada stołka menedżerskiego w Watfordzie, bo tam jest takie już totalnie gorące, ale mimo wszystko jest gorące.
Zgadza się.
Zdecydowaliśmy z Tomkiem, że zastanowimy się nad potencjalnymi nowymi nabytkami Barcy, ale mając na względzie to, że w pewnym stopniu Barca jest skrępowana i dlatego na początku chcielibyśmy zaznaczyć, że no będziemy troszeczkę odpływać w takie nieracjonalne rewiry momentami.
No właśnie, mając na względzie przede wszystkim to, że jest jak jest, jak mawiał Ronald Koeman i w sumie nie do końca wiadomo jak jest, to znaczy nie do końca wiadomo na ile rzeczywiście Barcelona będzie mogła sobie pozwolić, bo Joan Laporta już poprzez swoich zaprzyjaźnionych dziennikarzy zapowiada trzy transfery, natomiast nie wiadomo, kiedy one dojdą do skutku, czy uda się doprowadzić do jakiegoś transferu już w zimowym oknie transferowym, czy, czy latem.
Dokładnie.
Edward Romeu, czyli człowiek, który tam odpowiada za finanse, zapowiada, że takie duże nazwiska do Barcelony mogą trafić mniej więcej za dwa lata, kiedy generalnie sytuacja na świecie wróci do normy, kiedy turyści wrócą do Barcelony, bo ostatnio jak byliśmy na, na El Clasico, to jednak Barcelona wygląda dzisiaj troszkę inaczej niż na przykład dwa lata temu, kiedy była cała zawalona turystami, a to też oczywiście wpływa na kasę klubu, więc troszkę będziemy się tutaj poruszać w ramach takiego football fiction, no bo też nie wiemy, jakie byłoby podejście klubów, które, które czy chcą, czy nie chcą sprzedawać piłkarzy.
Mhm.
To jest na przykład pytanie. Mamy na przykład klauzulę, ale jeśli na przykład jakiś klub dostałby ofertę troszkę poniżej klauzuli, mógłby ją przyjąć albo odrzucić, dlatego to mimo wszystko jest jakiś tam football fiction, tak tytułem wstępu.
Ale z drugiej strony w sumie pasuje to jak ulał do obsady menadżera czy też trenera szkoleniowca Barcy, no bo mimo wszystko przyszedł ze swoją nową koncepcją, więc automatycznie my możemy trochę puścić wodze fantazji i skupić się, zainteresować tymi piłkarzami, którymi być może Xavi będzie zainteresowany. Mamy oczywiście przed sobą listę e, zawodników, których Tomek ostatnio wykluczył, ale będziemy starać się szukać też na inne pozycje, prawda?
Tak, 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 tak.
Piłkarzy.
A w ogóle pierwsze pytanie zasadnicze, wiesz co ja mam wspólnego z Xavim?
Słucham.
Katar.
<laughs> Dobre, dobre, dobre.
<laughs> To tak, tak w ramach wstępu.
<laughs> W stylu iście piłkarzykowym.
Oczywiście, że ta, oczywiście, że tak.
Publika, publika z naszego kanału doceni oczywiście.
Musiałem się dostosować, trzeba uczyć się od najlepszych, natomiast <laughs> Xavi ma mieć wielki wpływ na, na Barcelonę, na transfery, na obsadę na przykład sztabu medycznego, że widzę, że trudno będzie utrzymać pion.
<laughs>
E, no bo oczywiście zmieniają się lekarze, fizjoterapeuci i tak dalej, natomiast Xavi, gdyby, gdyby wygrał wybory, Victor Font, ten, ten człowiek, który generalnie chciał wygrać te wybory Xavim, no to u niego Xavi miał być menedżerem generalnym, czyli takim menedżerem w stylu angielskim. U Joana Laporte myślę, że on mimo wszystko nie będzie miał y, tylu możliwości, no bo Laporta jednak jest szefem i Laporta lubi i chce być szefem. Xavi na pewno będzie miał dużo do powiedzenia, ale pewnie nie aż tyle, co u Victora Fonta.
Jasne. No to dobra, to czego zaczynamy, Tomku? Kogo wypadałoby tutaj jako pierwszego wziąć na tapet?
Sucharów już nie mam kolejnych.
<laughs>
Wiesz co, myślę, że tutaj pierwsze pytanie jest takie i nawet ostatnio w magazynie Ola La Liga nad tym się zastanawialiśmy a propos doniesień, które pojawiły się chyba w niemieckim Sky'u, że Newcastle byłoby w stanie zaproponować pięćdziesiąt pięć milionów, tylko nie wiem czy euro czy funtów, ale niezależnie, za Ter Stegena.
Mhm.
Ja osobiście taką ofertę bym odrzucił. Wiadomo, że Ter Stegen jest na zakręcie i coraz rzadziej Barcelonie pomaga, a, a ostatnio nawet w, rywa- w rywalizacji z Celtą troszkę przeszkodził.
Mhm.
Natomiast ja Ter Stegena mimo wszystko, mimo takiej oferty bym zostawił, ale gdybyśmy założyli, że Barcelona Niemca chce sprzedać, to uważam, że to jest jedna tutaj z ciekawszych kwestii do poruszenia. Ja jestem ciekaw twojego zdania. Ilu widzisz bramkarzy w tym momencie na rynku, którzy mogliby wejść na pozycję bramkarza Barcelony? Bo tutaj Neto skreśliłem i przypominają mi się takie mecze w tym sezonie La Liga, kiedy grał Neto i kiedy ten Neto dostawał nawet nie jakoś niesamowicie trudne podania od obrońców, tam pojawiała się panika, no bo wiadomo, jak ma grać bramkarz Barcelony, bardzo ryzykownie.
Mhm.
I takich bramkarzy, którzy potrafią grać nogami jak Ter Stegen, po prostu na rynku nie ma. Nie możesz wyciągnąć Edersona z Manchesteru City, yy, dlatego trzeba szukać piłkarzy troszkę zbliżonych i ostatnio właśnie doszliśmy do wniosku z kolegami z Ola La Liga, że opcją powinien być Onana, który Barcelonę w C V ma.
Dokładnie, jest luka. No nie ma szans.
A jeśli chodzi o hiszpańskich bramkarzy, wbrew pozorom, wbrew pozorom, wbrew temu stereotypowi, to nie jest tak, że każdy hiszpański bramkarz gra nogami jak Ter Stegen, bo wbrew pozorom mało kto tak gra, ale jest jeden golkiper, który zachowując jakieś tam proporcje, troszkę zbliża się do tego profilu i to jest Alex Remiro z Realu Sociedad.
Mhm. Mhm.
On ostatnio popełnił mega błąd w derbach z Atletikiem, kiedy wyszedł do, do piąstkowania powolnym Muniaina i skończyło się to totalnym babolem, który, który kosztował zwycięstwo. Natomiast wydaje mi się, że gdyby Barcelona zrezygnowała z Ter Stegena, to Alex Remiro powinien być jednym z pierwszych nazwisk na liście.
A tak zupełnie poważnie i realnie oceniając sytuację, na ile wydaje ci się to prawdopodobny scenariusz, rezygnacja z Ter Stegena na ten moment? Na ile procent?
Wiesz co, no Barcelona potrzebuje pieniędzy przede wszystkim, natomiast Ter Stegen jest bramkarzem, który swoim profilem bardzo pasuje do Barcelony i który wydaje mi się, że kiedyś wróci na ten odpowiedni poziom.
Mm. Tak.
Plus dochodzi do tego jeszcze jedna kwestia, ty tego Ter Stegena już masz w kadrze, czyli nie musisz go od nowa kupować i, i zawsze taki piłkarz w takiej sytuacji finansowej, jaką ma Barcelona, to powinien być bardzo duży plus. Ja ostatnio bardzo długo się zastanawiałem nad tym, co się stało z tym bramkarzem, dlaczego on tak upadł w ostatnich kilkunastu miesiącach i Kuba Kręcidło przyszedł mi z pomocą, bo on powiedział, że słyszał bodajże od Andresa Palopa, byłego bramkarza Sewilli, między innymi w hiszpańskiej telewizji, bo moim zdaniem to są takie kwestie, których my nie jesteśmy w stanie ocenić.
Mhm.
To może ocenić albo trener bramkarzy, albo były bramkarz, który jeszcze ma takie bardzo szerokie spojrzenie. I on zwrócił uwagę, że Ter Stegen po ostatniej kontuzji kolana nie wybija się z właściwej nogi. I dlatego na przykład nie dolatuje do takich piłek, do jakich dolatywał wcześniej.
Mhm.
Być może coś w tym jest. Mówię, to takie rzeczy, takie detale potrafią dostrzec specjaliści na przykład od, od fachu bramkarskiego. Natomiast ja uważam, że Ter Stegen dojdzie do siebie w końcu i, i że dzisiaj wielu takich piłkarzy w Barcelonie, przy których może być jakiś znak zapytania, powinno dostać szansę po prostu u Xaviego, żeby, żeby pokazać, że się nadają i on do nich należy.
Mhm.
Dla mnie, gdyby Ter Stegena udało się doprowadzić do formy sprzed dwóch lat, to jest to bramkarz bezcenny dla tego klubu.
Mhm.
Dlatego w takiej dyskusji, czy Ter Stegen, czy Onana, czy, czy Ter Stegen, czy Onana plus pieniądze za, za Ter Stegena, bądź Remiro plus pieniądze za Ter Stegena, to ja mimo wszystko zostawiłbym Niemca.
I Ter Stegen w formie na pewno nie byłby wart pięćdziesięciu pięciu milionów euro, tylko znacznie większą kwotę oczywiście, biorąc pod uwagę ceny bramkarzy
Tylko więcej, oczywiście. To jest bramkarz, on jeszcze może sporo pograć, plus, plus jeszcze dochodzi, dochodzi jedna kwestia tego, jak Ter Stegen utożsamia się z Barceloną jako z miastem.
windowane na rynku angielskim. Mhm.
On mieszkał, nie wiem czy teraz mieszka w centrum, ale przeniósł się do centrum. Tak bardzo postarał się wejść w tę kulturę katalońską, uczył się języka katalońskiego, jeździł tam na hulajnodze, metrem i tak dalej. I bardzo mu odpowiadało to życie w centrum Barcelony, a niekoniecznie na przedmieściach, bo chyba kiedyś Iwan Rakitic powiedział, że nigdy nie był na Rambli. Wcale, wcale mu się nie dziwię, no bo tam tłum turystów był, był niesamowity. A on żyje troszkę inaczej i wydaje mi się, że to jest taki gość, który po prostu chciałby tam grać do końca kariery. Tak mi się wydaje.
Mhm.
Może się mylę.
No, jeżeli bierzemy pod uwagę takie właśnie głosy, to trudno wyobrazić sobie przeprowadzkę do Newcastle upon Tyne.
Tak, ale, ale myślę, że możemy przejść dalej, bo wiem, że macie trzy godziny baterii, a na, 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 na Ter Stegena już chwilkę, po, na chwilkę poświęciliśmy.
<laughs> Musimy płynąć dalej, tak?
I, i co, przechodzimy do boków obrony?
Chyba tak, blok obronny, bo jeżeli mówimy o pewności Ter Stegena, to ona na pewno będzie determinowana również przez pewniejszą obronę, a zatem, biorąc pod uwagę te ostatnie...
A zatem, jeśli chodzi o, o lewą obronę, jest Jordi Alba, który moim zdaniem z dwa lata jeszcze pogra, więc nie ma sensu pozbywać się go na siłę.
Mhm.
Jest Alejandro Balde, czyli następca potencjalnie Jordiego Alby, więc nie ma tutaj takiej wielkiej konieczności, żeby od razu kogoś ściągać, ale jeśli mielibyśmy się zastanowić, to mam dwa nazwiska, które warto byłoby rozważyć, oczywiście w zależności od tego, ile ci piłkarze by kosztowali, to znaczy Jose Luis Gaya i Angelino.
Mhm. Mhm.
Moim zdaniem to jest totalnie profil Barcelony. A gdyby jeszcze okazało się, że Xavi będzie chciał grać faktycznie tym trzy cztery trzy i będzie tam miejsce dla wahadłowego, bo tam są, są różne głosy, bo może też tak być, że Xavi w tym trzy cztery trzy ci boczni pomocnicy w drugiej linii będą schodzić do środka, i, a ci defensywni będą się cofać i będzie troszkę inna rola, a skrzydłowi będzie, będą grali szeroko, to wtedy dla Angelino mogłoby nie być miejsca.
To już Angelino typowo. Mhm.
Natomiast myślę, że to jest też taki profil Barcy po prostu. To jest taki właśnie obrońca, który do takiej piłki barcelońskiej mógłby pasować i który pewnie chętnie wróciłby do Hiszpanii.
Mhm. Tak, zdecydowanie też mi się tak wydaje. Chociaż y, liczba jego powrotów do City świadczy o tym, że gdzieś tam też ustawił się na torach. Y,
Wiesz co, on miał w pewnym momencie nawet za złe Guardioli, że go, że go zupełnie nie wykorzystał.
tak. A to mnie ciekawi właśnie, czy ten epizod z Guardiolą będzie w jakikolwiek sposób wpływał na, na te potencjalne...
No, Xavi kontaktuje się z Guardiolą, natomiast jeżeli nie nadajesz się w tym momencie do gry w Manchesterze City, to nie znaczy, że nie będziesz się nadawał do gry w Barcelonie.
No właśnie, no właśnie. Do Barcy, dokładnie.
Jeśli chodzi o prawą obronę, uważam, że jest jeden idealny kandydat na rynku, natomiast nie do wyjęcia kompletnie, więc to już jest totalna fikcja.
Mhm.
Ale piłkarz, który w moim odczuciu pasuje do Barcelony i, od, i to od kilku lat, nawet kiedy nie był na topie. Wiesz, kogo mam na myśli?
Niklas Süle.
<laughs> To jest zdecydowanie tak.
<laughs> Motoryka na odpowiednim miejscu.
<laughs> To, to, tak, tak. Cancelo, mam na myśli pra, prawego, prawego obrońcę.
João Cancelo.
E, wiesz co, bo mógłby, to byłby taki upgrade dla Sergiño Desta, czyli też zagra na kilku pozycjach, ale no wiadomo, nie przyjdzie, no bo jest, jest za dobry i, i tyle.
No nie przyjdzie. Nie przyjdzie.
E, w ogóle, wiesz, gdybyśmy się mieli...
Barca musiałaby się wykosztować tak, że nie zostałoby pieniędzy na nikogo innego.
Tak, gdyby, gdybyśmy, gdybyśmy się mieli zastanowić nad, taką, nad takimi profilami piłkarzy, którzy pasują do Barcelony, ale będą poza zasięgiem Barsy, to wystarczy odpalić kadrę Manchesteru City. Masz tam gościa na każdej pozycji, który potencjalnie do Barsy by pasował. Ale mówię, no dla mnie João Cancelo to jest yy, też Kimmich oczywiście, bo Xavi jest w Kimmichu totalnie zakochany, no to uważam, że Kimmich też pasowałby do Barcelony.
Mhm.
Yy, ale jeśli chodzi o prawych obrońców, to powiem Ci, że zastanawiałem się nad tym. Jest z tym problem, bo nie mam takiego oczywistego kandydata, takiego, który byłby, pff, nawet teraz się zastanawiam, byłby w zasięgu Barcelony.
Mhm. A obsada prawej strony w Barsie no nie jest... E...
Jest problem też z tym.
Tak. Raczej problemogenna.
Eee, wiesz co, jak dojdzie do siebie Dembele, to Xavi już na samym początku żadnego piłkarza e, tak nie podpompował jak Dembele podczas swojej prezentacji.
Ale sugerujesz, że Dembele na wahadle prawym?
Eee, ja myślę, że nie będzie wahadła. Myślę, że nie będzie wahadła, tylko będzie po prostu skrzydłowy grający bardzo szeroko.
Mhm. Mhm.
I wtedy Dembele pasuje. I, I powiem Ci, że pewnie wiele osób się zdziwi, ale ja się zgadzam z tym, co mówi Xavi, że Dembele może być jednym z najlepszych skrzydłowych na świecie, tylko Dembele być może potrzebuje trenera, który ustawi mu głowę.
Mhm.
Bo jeżeli tam z głową będzie wszystko okej, no ma, słuchaj, słuchaj, mamy przykład Wini, mamy przykład, tak, mamy, no to się ma poprawić teraz po przyjściu nowych, nowych medyków czy fizjoterapeutów, natomiast mamy przykład Viniciusa, któremu ktoś głowę nastawił, jeśli chodzi o myślenie na boisku, czyli się da.
I Pintusa, żeby zabezpieczyć zdrowie. Mhm.
Bo w przypadku Dembele to jest ten sam kazus, czyli wiatr w głowie, tysiąc różnych pomysłów, natomiast możliwości motoryczne i techniczne tego piłkarza absolutnie predestynują go do tego, żeby, żeby być jednym z najlepszych skrzydłowych na świecie.
Mhm.
Głowa go do tego nie predestynuje i teraz kwestia jest taka, żeby Xavi okazał się dla niego autorytetem i żeby potrafił na niego dobrze wpłynąć.
Prawda.
Natomiast ja Dembele bym nie skreślał, bo jeśli on w tym momencie dostanie nowy kontrakt, jeśli uda się go doprowadzić do odpowiedniej formy zdrowotnej, do, do odpowiedniego zdrowia przede wszystkim, do odpowiedniej formy fizycznej, to myślę, że mogą być z niego ludzie. Ale jeśli chodzi o pozycję W ogóle gra, gościa, który zagra z prawej strony w Barcelonie, no to jest cały czas ten nieszczęsny Dest, ale no moim zdaniem cały czas potencjału nie wykorzystuje i nawet w tym ostatnim meczu z Celtą grał tam Gavi, czyli środkowy pomocnik, którego Fabregas na Twitterze pochwalił za pracę w obronie. Natomiast taka mapa średnich pozycji piłkarzy Barcelony w tej rywalizacji z Celtą pokazała, że nawet sama mapa, po prostu średnie ustawienie piłkarzy, że Barca grała bez prawego skrzydła i jest tam, jest tam problem.
Mhm.
I o tym często mówił Ronald Koeman, tu miał rację, że, że brakuje szybkości, ale tak naprawdę brakowało gościa, który zagra z prawej strony. To nawet nie musi być jakiś niesamowicie szybki piłkarz. Wystarczy, żeby to był taki odpowiednik Memphisa Depaya grający z prawej strony.
Tak.
I powiem Ci, że na przykład spośród piłkarzy, którzy dzisiaj grają w La Liga, którzy mogliby zagrać na tej pozycji takiego fałszywego skrzydłowego z prawej strony, bo możemy już przejść do tej pozycji.
Mhm.
Eee... I biorąc pod uwagę, że Barca nie może ściągnąć absolutnie topowych piłkarzy, to nie wiem, zawodnikiem o takim profilu jest Suso. To nie jest oczywiście ten, ten poziom. Może ewentualnie Erik Lamela, którzy grają w Sewilli. Taki Sergio Canales ewentualnie by się przydał. Taki gość, który po prostu zagra za Messiego.
Pytanie, czy nie... No dobrze, tylko że Canales, Lamela, Suso to są wszystko nazwiska dość zaznajomione. Um, znaczy znają, znane kibicom, którzy regularnie śledzą to, co dzieje się, czy to na hiszpańskich, czy to na innych boiskach.
A chodzi ci jeszcze o kogoś takiego.
Pytanie, pytanie o kogoś
Yy, wiesz co? Yy, wydaje mi się...
młodego, perspektywicznego bardziej, nie?
To, to też nie jest młody perspektywiczny, ale Nabil Fekir to jest gość, któremu niedługo będzie kończył się kontrakt z Betisem, chyba w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I Betisowi bardzo zależy na tym, żeby jego kontrakt przedłużyć, natomiast na miejscu Barcelony ja bym się postarał o tego gościa.
Mhm.
Mimo wszystko, bo tam jest potrzebny ktoś na pozycję Messiego. Nie znajdziesz nikogo, kto, kto da ci nawet trzydzieści procent tego, co dawał ci Argentyńczyk, ale musisz jakkolwiek kombinować i szukać kogoś, kto, kto na tę pozycję wejdzie, więc ja bym się zastanowił po prostu nad Fekirem.
Mhm. Tylko to jest taka opcja pod tytułem plaster. Na dwa trzy lata, na chwilę i docelowo pewnie większość kibiców Barcy chciałaby, żeby to było coś w stylu wyłapywania pereł, nie?
Na moment, na... Tak, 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 oczywiście. Może nawet na dłużej.
Czyli wyławiania kogoś z kalibru Pedriego albo e, postaci.
Słuchaj, no Mikel, Mikel Oyarzabal jest już za drogi, to na pewno.
Na ten moment tak, zdecydowanie.
No on w zasięgu może być Manchesteru City czy P S G.
Mhm.
E, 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 e. Jeśli, jeśli King, jeśli Kingsley e, Oyarzabala?
Kontrakt się kończy już też za niedługo, nie? U niego. U Oyarzabala.
Wiesz co, nie pamiętam nawet dokładnie.
Mhm.
Bo akurat jego nie sprawdzałem, bo wiedziałem, że będzie e, poza zasięgiem.
Gdzieś mi to mignęła ta informacja ostatnio.
E, no jeśli potrzebna jest tak bardzo szybkość, no to Kingsley Coman też chyba jest piłkarzem, którego warto rozważyć.
Mhm. Ha.
E, nie wiadomo, co będzie.
To ciekawa opcja, ale z płacą. Te, te żądania płacowe Komana, które ostatnio czytałem.
Będzie chcia-, będzie chciał, będzie chciał zarabiać, oczywiście. To nie jest taki gość, który przyjdzie za, za mniejsze pieniądze jak Depay.
Tak.
E, no i nie wiadomo, co będzie ze Sterlingiem też, tak swoją drogą.
Mhm.
No bo to jest też taki piłkarz, o którym się mówi w kontekście Barcelony i, i to jest fajna opcja. Myślę, że gdyby Sterling przyszedł do Barcy, to po prostu byłby gwiazdą tego zespołu.
Mhm.
Także no, cały, wiesz, cały czas przelatują mi w głowie różne nazwiska i, i to nie jest taka, takie proste, żeby znaleźć gościa, który wejdzie po prostu na to, nie chcę powiedzieć na pozycję Messiego, na miejsce na boisku Leo Messiego.
Mógłby się sprawdzić. Mhm. No tak. A jeszcze chciałbym zaczepić o środek obrony, bo ostatnio mówiliśmy o piłkarzach, których wypadałoby się pozbyć z perspektywy interesu Barcy. To byli na przykład <laughs> Clement Lenglet, o którym zamieniliśmy, na, na temat którego zamieniliśmy już parę zdań przed nagraniem tego materiału w oparciu o to, co ostatnio się działo. Samuel Umtiti. Kto zatem powinien znaleźć się w kadrze Barcy Xaviego, kto oczywiście nie byłby może z marszu postacią pierwszoplanową, ale miałby potencjał na to, żeby na tym środku obrony urządzić się za, dajmy na to, lat dwa, trzy.
Po wywaleniu Lengleta i Umtitiego Pau Torres.
Mhm.
Zdecydowanie. Tutaj nie mam, od lat nie mam praktycznie wątpliwości, od kiedy on zaczął grać regularnie w Villarrealu. Bardzo ten piłkarz mi się podobał, bo to jest zawodnik ze świetnym wyprowadzeniem piłki yy, i który pasowałby do grania w Barcelonie, tak mi się wydaje. No gra też w reprezentacji Hiszpanii, czyli zawsze piłkarz, który sprawdzi się w reprezentacji Hiszpanii, naturalnie powinno być mu łatwiej grać także w Barcelonie.
Mhm.
E, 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 e. Tylko że no będzie drogi. Bo z tego co pamiętam, klauzula jest około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu milionów i pewnie Villarreal by negocjował od pięćdziesięciu, tak zakładam.
Właśnie. Mhm.
Więc, więc on, bądź ewentualnie Koundé. Natomiast wydaje mi się, że Koundé nastawia się raczej już na Premier League.
Ja już...
Po tym jak ta ostatnia oferta z Chelsea została odrzucona w, w zasadzie w deadline day, już Monchi nie miał chyba alternatywy dla Koundé, ale Pau Torres dla mnie to jest taki po prostu barceloński piłkarz.
Tak.
Oczywiście też Aymeric Laporte, bo patrzymy na ten Manchester City, więc jak najbardziej, jak najbardziej.
No właśnie, też cię chciałem zapytać o Laporta, ale a propos Torresa, ja już snułem takie plany w perspektywie liczby artykułów, która świadczyła o tym, że Emery może się zgodzić na zakusy Newcastle i, i dołączyć do tego nowego projektu w Newcastle upon Tyne. I myślałem właśnie, że właśnie Torresa potencjalnie mógłby się Unai Emery ze swoim Newcastle zgłosić.
Wiesz co, jeszcze z...
Wiadomo, że teraz to już jest margines, bo już nie rozmawiamy
Jeszcze, jeszcze spośród obrońców grających na przykład w La Liga, to piłkarzem łączonym z Barceloną kilka lat temu i który pasowałby do Barcelony jest Inigo Martinez.
o tym temacie. Mhm.
Natomiast on podpisał kontrakt z bardzo bogatym klubem, czyli Atletikiem i, i też jest poza zasięgiem. Natomiast no, mój taki numer jeden tutaj, oczywiście Barcelona musiałaby kombinować, to znaczy musiałaby na przykład zaproponować, dajmy na to, trzydzieści milionów euro plus kogoś za Pau Torresa. Wydaje mi się, że wtedy ta operacja byłaby ewentualnie, za jakiś czas oczywiście, w zasięgu.
Mhm.
Natomiast pozycja półlewego stopera, bo tak skaczemy, skaczemy sobie po tych pozycjach cały czas, <clears throat> to jak najbardziej Pau Torres.
Tak.
Jeśli chodzi o pozycję Busquetsa, to wydaje mi się, że Nico będzie widziany tutaj przez, przez Xaviego, jak najbardziej.
Mhm.
A jeśli nie, to jest jeszcze jeden gość, też w Realu Sociedad, Mikel Merino, który na pozycję Busquetsa by się nadawał, też taki wolny, <laughs> bardzo wolny nawet powiedziałbym, ale świetnie czytający grę i, i chyba potrafiący zrobić więcej z przodu nawet niż właśnie Sergio Busquets.
Mhm.
Ostatnio trener Realu Sociedad Imanol powiedział, że Mikel Merino jest najlepszym piłkarzem całej ligi. Oczywiście to jest przesada, ale Ale też świadczy o tej dyspozycji, w jakiej się znalazł, ale mówię, no, dopóki Barca ma w kadrze Busquetsa i Nico, to nie ma takiej palącej potrzeby, aczkolwiek jeszcze rok temu bym się bardzo o tę pozycję obawiał i myślałbym, że ktoś będzie kombinował na przykład z Frankiem de Jongiem, skoro, bo skoro Frenkie de Jong był przestawiany na pozycję stopera, no to na szóstkę też możesz go no, siłą rzeczy wystawić, ale Mikel Merino.
Mhm. Mhm. Swoją drogą rozmawialiśmy o tym, jak szybko eksplodowały te talenty Nico, Gaviego, jak bardzo pewni teraz są kibice Barcy tego, że oni powinni ocierać się o podstawową jedenastkę i domyślnie powinni być w niej instalowani.
I, w... I jest jeszcze jeden piłkarz, ale to tak oczywiście tytułem ciekawostki, który pasował, bo, pasowałby do gry na pozycji Sergio Busquetsa absolutnie w Barcelonie, Dani Parejo. To jest po prostu ten profil.
Mhm. Chciałem cię zapytać o Daniego Parejo właśnie.
I wydaje mi się, że, że jeśli się nie mylę, Ernesto Valverde chyba zabiegał nawet o niego właśnie jako alternatywę dla Busquetsa. Ale tak, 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 tak.
Kontrola nad piłką, czytanie gry, to wszystko niewątpliwie posiada.
Takie, ktoś, ktoś kiedyś fajnie powiedział, chyba Jorge, Jorge Valdano, że to, że to są tacy zawodnicy, którzy jeśli mają do wyboru jazdę autostradą, to wybierają wiejską drogę, <laughs> ale, ale czasami jest to po prostu efektowne.
<laughs>
Czasami na tej wiejskiej dro- drodze więcej się, więcej się dzieje, ale, ale takich generalnie piłkarzy na rynku jest, jest bardzo niewielu, a Nico jeszcze w porównaniu właśnie z tymi, z tymi gośćmi typu Busquets czy Parejo jest fenomenalnie przygotowany tak atletycznie i nawet w ostatnim meczu z Celtą było widać, że jak on się zastawi, to po prostu obrońca się od niego odbija i, i dla mnie Nico pod tym względem bardziej przypomina Rodriego.
Mhm. Właśnie, Nico czy Rodri?
Kto ma większy potencjał?
Twoim zdaniem.
Wiesz co, wydaje mi się, że Nico z każdym kolejnym meczem pokazuje, że może mieć potencjalnie więcej do zaoferowania z przodu. Natomiast jeśli chodzi o ustawienie, e, taką inteligencję boiskową, to, to chyba po prostu będzie to wynikało z doświadczenia, że, że jeszcze Rodri.
Mhm.
Natomiast e, no Nico naprawdę robi olbrzymie wrażenie. I moim zdaniem e, w najbliższej przerwie reprezentacyjnej e, dostanie powołanie od Luisa Enrique.
Rodri. Mhm.
Tak, jeśli nie będzie jakiejś kontuzji po drodze.
Chciałem, chciałem powiedzieć, że Rodri imponuje, chociaż nie zawsze, bo zdarzają się też babole, w których się nie wraca na przykład pod własne pole karne w momencie, kiedy straci piłkę.
Tak, ale wiesz co, ja, ja uważam, że Barcelona, kiedy szastała pieniędzmi i kiedy wydawała tę całą kasę z Neymara, po, po, ale nie z Atletico, tylko z Villarrealu.
Mogła wtedy kupić Rodriego. Z Villarrealu.
Bo był do wyjęcia wtedy za rozsądne pieniądze, no ale woleli, wiadomo, rozwalać cały ten hajs na, na agentów i tak dalej, plus no, wyszły takie przecieki na przykład, że jeżeli na przykład przeprowadzasz jakiś transfer, to płacisz agentowi tam pięć do dziesięciu procent, a Barcelona płaciła dużo, dużo, dużo więcej i te pieniądze tak się po prostu rozchodziły.
Mhm.
A druga sprawa, że jeśli jakiś piłkarz na przykład, o tym już mówiłem wielokrotnie, pukał do gabinetu Bartomeu i mówi: dzień dobry, kolega dostał tyle, to ja chcę tyle, no to on po prostu dostawał tyle albo więcej. Troszkę chyba kiedyś Grzegorz Bonin tak opowiadał w kontekście Polonii Warszawa, że jechał do Warszawy po to, żeby dostać dwie czy trzy dychy, a dostał sześć, czy coś w tym, coś w tym stylu, więc troszkę tak też było, troszkę tak też było w Barcelonie.
Dostał. <laughs> Dobrze, no to co, przejdźmy chyba nieco wyżej. Środek pola w tych bardziej ofensywnych wariantach chciałbym prześledzić i
Moim zdaniem te pozycje są obsadzone i nie ma sensu nikogo ściągać, bo No czytam na przykład, że Barcelona chce Renato Sanchesa.
szukać na siłę.
Moim zdaniem nie ma sensu. Nie ma sensu. Raz, że ja mam w pamięci naprawdę sporo występów, nie było ich wiele, ale te występy, które, które były Renato Sanchesa przede wszystkim w Bayernie, ja wiem, że on później się troszkę podniósł w Lille.
Mhm.
Natomiast jeżeli masz takich gości jak Frenkie de Jong do odbudowania, chyba taki pierwszy piłkarz obok Dembele do odbudowania przez Xaviego, jak Pedri, jak Gavi, jak Nico Gonzalez, jak nasz przyjaciel Riqui Puig, to nie jest ci potrzebny Renato Sanches, po prostu.
Mhm. Mhm.
I moim zdaniem zupełnie nie ma sensu i tutaj chyba wzmocnień bym nie szukał, natomiast potrzebny jest napastnik, to na pewno.
No właśnie. I tutaj chyba...
Bo nie wiadomo, co będzie z Aguero, a szkoda, szkoda Aguero, bo on bardzo fajnie się wprowadził do Barcelony.
No to prawda, bardzo felerny incydent, e, obrazujący też poniekąd to, jak dużo pecha ma Barca w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o rozwiązania kadrowe, ale skoro jesteśmy przy napastniku, podejrzewam, że dla wielu to jest najbardziej interesująca kwestia, no to Tomku, jakie są twoje rekomendacje?
To prawda. Aleksander Isak, jeśli będzie w zasięgu.
Mhm.
Jeśli będzie w zasięgu, bo wygląda na to, że on też się nastawia na Premier League. A, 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 a takim napastnikiem, y, moim zdaniem niedocenianym, on się też odbił od Premier League, więc y, aczkolwiek to, że ktoś się odbija od Premier League, że nie sprawdzi się w jakimś jednym otoczeniu, to nie znaczy, że, że gdzie indziej nie może grać na, na dobrym poziomie.
Powiesz Joselu?
Nie, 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 nie. Joselu, Joselu to byłby kazus Luka de Jonga, tylko no lep, lepszy piłkarz też nie.
Lucas Perez?
Willian José.
Willian José.
Willian José.
Mm.
Moim zdaniem to jest napastnik, który nie dość, że jest taką wysoką, dobrze zbudowaną dziewiątką, to jeszcze potrafi rozegrać i jest naprawdę inteligentny, dużo widzi na boisku. I, i ciężko jest znaleźć takiego napastnika, który pasowałby do Barsy. Mi na początku kariery, jeszcze przed wyjazdem do Manchesteru City, zawsze takim piłkarzem wydawał się Gabriel Jesus, który gdyby trafił do Barsy, to wydaje mi się po prostu, że mógłby poniekąd starać się wejść w te buty takiego starszego Luisa Suareza, nie tego aktualnego, tylko właśnie tego, tego jeszcze z czasów Luisa Enrique, więc Gabriel Jesus.
Mhm. Mhm.
Ale to też jest kwestia tam podogadywania się ewentualnie z Manchesterem City. Jakie będzie podejście Pepa na przykład, czy, czy trafi tam Erling Haaland, czy traf, trafi tam w końcu Harry Kane, w ogóle jaki napastnik wreszcie trafi do, do Manchesteru City.
Mhm.
Też podobał mi się Lautaro Martinez w kontekście Barcelony, ale wydaje się, że to jest też w tym momencie opcja totalnie poza zasięgiem. No i chyba spośród tych napastników to, to Isak wydaje się być tym najrozsądniejszym, ale tak jeszcze...
Na hiszpańskim rynku opcja numer jeden pewnie. Pytanie, czy są jakieś rezerwowe, które mógły, mogłyby być ewentualnie dopasowane do tego składu Barsy. Faktem jest, że...
Wiesz co, no może, może warto gdzieś sięgnąć na, na jakieś inne nietypowe rynki, po prostu jakiś rynek brazylijski, argentyński, poszukać jakichś odpowiedników, wiesz, ludzi typu Vinicius czy, czy Rodrigo, bo, bo takie opcje też są, a, a Barcelona pokazała, że
Hmm. Albo zaciąg z Bliskiego Wschodu, skoro Xavi zaznajomiony z ligą.
tak, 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 albo z Europy Centralnej, Adam Buksa, <laughs> coś w tym stylu.
<laughs> Tak. <laughs>
E, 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 Albo Edinson Cavani. Czy ściągasz takiego gościa jak ala Sergio Aguero na moment, ale ma wejść i strzelić trzynaście goli.
Mhm. Mhm.
To uważam, że wszedłby i by strzelił. Po prostu.
Mhm.
Coś w stylu Radamela Falcao, wiesz co mam na myśli. Po prostu ściągasz, go, ściągasz gotową fabrykę bramek.
Tak, i nie miałby... Tak, i nie miałby pewnie aż tak wygórowanych wymagań finansowych, bo one powinny spadać mimo wszystko.
Jest jeszcze, jest jeszcze jeden gość, który, który podobał mi się w Villarrealu, który podobał mi się w Villarrealu i który troszkę wypisał się z poważnego grania na własne życzenie, czyli Cedric Bakambu.
Około dziesięć milionów euro nie powinny się kręcić.
No naprawdę on w Villarrealu wyglądał świetnie. No jako, że Barca no nie ma zbyt dużych możliwości finansowych, to, to musi kombinować i, i uważam, że to byłaby dużo rozsądniejsza opcja niż Luuk de Jong, no bo Luuk de Jong po prostu zupełnie od samego początku nie pasował do tego profilu. Jeśli ściągasz Luuka de Jonga, musisz przejść na dośrodkowania i Barcelona przeszła na te dośrodkowania, ale one niczego nie przynosiły.
Mhm.
W pewnym momencie tego sezonu Barcelona była numerem dwa w lidze, jeśli chodzi o wrzutki, za Osasuną.
Mhm.
To jest nieprawdopodobne.
Mhm.
Patrząc na historię w ogóle tego klubu. W meczu z Granadą chyba było ponad pięćdziesiąt wrzutek.
Kurczę. A gdzie to?
No i jak już, jak już te piłki leciały na głowę Luuka de Jonga i on miał setki, to on tego nie wykorzystywał, <laughs> więc to jest...
To tego nie marnował. Z Dynamem chyba była taka sytuacja, nie? Że dostał wrzutę.
Ale nie tylko.
W lidze też na pewno były, były takie sytuacje.
Tak, tak, tak.
Kurczę, no.
Więc, więc no Luuk de Jong po prostu do tego nie pasował. No, Bar- Barca nie będzie ściągać takich statycznych dziewiątek właśnie typu Joselu.
Okej. Dobrze, no to pokrótce zgłębiliśmy tajniki wiedzy transferowej. Trochę przybliżyliśmy Wam preferencje Tomka, jeżeli chodzi o, o nowe potencjalne nabytki Barcy, chociaż wiemy i zdajemy sobie sprawę z tego.
Że większość może być poza zasięgiem ze względu na sytuację finansową Barcelony, ale no zobaczymy, bo być może uda się za chwilkę Laporcie pozrzucać z listy płac Coutinho, Umtitiego, Longleta i, i tego typu piłkarzy.
Dokładnie, dokładnie. Ciekawi mnie to, na ile prawdopodobne są odejścia, które przyniosą Barsie rzeczywisty dochód, taki, który pozwoli nieco więcej zrobić na rynku transferowym, bo niewątpliwie to też będzie podstawa działań. Umiejętne spieniężenie tych piłkarzy, którzy w tej chwili są złogami.
Oczywiście.
Na przykład taki Coutinho, twoim zdaniem pod Xavim?
Nie, nie, nie.
Nie. X po prostu, pozostaje.
Wiesz co, tyle sytuacji już zmarnował. W tych ostatnich, w tych ostatnich występach ja u Philippe Coutinho widziałem coś takiego, że za wszelką cenę chciał pokazać coś takiego ekstra, że on jest piłkarzem z innego świata, jakieś przyjęcia piłki, takie drobne bonusiki, natomiast później kończył się mecz, patrzyłeś na przykład na jego statystyki, to był no dramat, po prostu dramat, więc no ile szans ten Coutinho może dostawać?
Szans, które dostał. Mhm. Nic wielkiego. Mhm.
Jeśli masz na tę pozycję Depaya i Fatiego, który teraz wypadł na kilka tygodni, ale generalnie zakładamy, że masz go na kolejne miesiące i kolejne lata, no to po prostu trzeba, trzeba szukać opcji oszczędzania. Ja nie mówię, że Coutinho już nigdy nie strzeli gola dla Barcelony, bo może jakiegoś strzeli, natomiast no Barca musi oszczędzać.
Mhm.
Barca nie ma takiej sytuacji, jest ten Coutinho, dobra, to niech sobie zostanie, może gdzieś go wykorzystamy.
Mhm.
To trzeba szukać oszczędności.
Ale właśnie ciekawi mnie jeszcze to już ostatnie pytanie w dzisiejszym materiale. Na ile pożyteczna byłaby osoba pokroju Ousmana Dembele z przedłużonym kontraktem w szatni Barsy pod kątem oszczędności, o których ty teraz mówisz? I pod kątem niepewności, którą trzeba do tego piłkarza mimo wszystko przypisać. Czy na tyle już uparł się Xavi, że chce rzeczywiście odbudowywać tego piłkarza, że twoim zdaniem opcja transferu tego piłkarza już staje się nierealna?
Eee, to znaczy sprzedaży Dembele, ale jego też byłoby dużo łatwiej sprzedać, gdyby przedłużył ten kontrakt, bo, ten, bo jemu już zostało e, bardzo niewiele miesięcy tego kontraktu.
Sprzedaży, tak. No tak, to też prawda, też prawda.
Em, do dwa tysiące dwudziestego trzeciego czerwca, jeżeli, jeżeli mnie pamięć nie myli, więc, więc tak naprawdę to jest ostatni dzwonek teraz, żeby go sprzedać.
Mhm.
Dlatego gdyby nawet Barcelona chciała go sprzedać za, za porządne pieniądze, no to fajnie byłoby przedłużyć ten kontrakt po prostu.
Też prawda, też prawda.
Byłoby dużo łatwiej.
Dobrze, serdecznie dziękuję Tomku za udział w dzisiejszym materiale.
Dzięki.
Mamy nadzieję, że nie tylko suchary Wam się podobały, ale również nasze refleksje dotyczące potencjalnych nowych nabytków Barcy.
Udało się utrzymać pion.
Do następnego, trzymajcie się, dziękujemy za uwagę.